Wielu z nas lubi bardzo rozwiązywać wszelkiego rodzaju rebusy, krzyżówki, zagadki, a im są one trudniejsze, tym ciekawsze. Niekiedy bardzo długo szukamy rozwiązania, które następnie okazuje się tak proste, że aż chwytamy się za głowę i mówimy sobie, to takie proste, a ja nie mogłem tego odgadnąć. Dzisiaj, gdy przeżywamy Niedzielę Trójcy Przenajświętszej, Kościół ma dla nas swego rodzaju zagadkę, którą od wieków ludzie próbowali rozwiązać, którą od wieków próbowali przeniknąć. Próbowali bowiem przeniknąć tę wielką tajemnicę naszej wiary i odpowiedzieć na pytanie, jak to jest możliwe, że jest jeden Bóg w trzech osobach? Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. Moi drodzy, na przestrzeni wieków niektórzy święci tę najważniejszą prawdę wiary próbowali przybliżać przez proste porównania. Bo język tajemnicy nie posługuje się językiem dosłownym, ale posługuje się językiem symbolu, językiem obrazu, językiem, który trochę w taki poetycki sposób próbuje nas do tej tajemnicy przybliżyć i w nią wprowadzić. Na przykład święty Patryk, kiedy głosił dobrą nowinę w Irlandii, o Trójcy Świętej mówił, posługując się listkiem koniczyny, która składa się jakby z trzech części, a mimo to stanowi jeden listek. Z jednej łodyżki wyrastają trzy listki, trzy odgałęzienia, podobnie jak w jednym co do natury Bogu są trzy osoby. Ta koniczyna użyta przez świętego Patryka do ewangelizowania Zielonej Wyspy pozostała do dzisiaj jako symbol narodowy Irlandii na różnych gadżetach i pamiątkach turystycznych z tego kraju, czy nawet w logo jednej z irlandzkich linii lotniczych, klubów sportowych czy irlandzkich pubach rozsianych na całym świecie. Musimy jednak pamiętać, że żadne z porównań tak naprawdę nie wyjaśni nam, na czym polega tajemnica Trójcy Świętej. W ten sposób możemy poznać jedynie jej okruszyny. Człowiek swoim rozumem nie jest bowiem w stanie przeniknąć Pana Boga, ale to nie znaczy, że stawianie takich pytań jest czymś złym. Świadczy raczej o tym, że o Bogu myślimy, Bóg jest dla nas kimś ważnym i dlatego chcemy Go bliżej poznać.
O tym, że nie jest to możliwe do końca tylko ludzkim rozumem, w bardzo ciekawych okolicznościach przekonał się święty Augustyn, który również próbował tę prawdę zrozumieć. Otóż przechodząc kiedyś brzegiem morza, zauważył chłopca, który muszelką przelewał wodę do dołka wykopanego w piasku na brzegu plaży. Augustyn, patrząc na to, co robi ten chłopiec, stwierdził, że nie jest możliwe, aby woda z morza została przelana do wykopanego przez niego dołka. Wówczas chłopiec rzekł do świętego: prędzej ja przeleję tę wodę z morza do dołka, niż ty zrozumiesz tajemnicę Trójcy Świętej. Tak naprawdę nie chodzi też o to, aby tę prawdę zrozumieć, ale żeby w nią uwierzyć. Zatem tajemnica Trójcy Świętej jest zaproszeniem do pogłębiania naszej wiary, ufności, miłości do Pana Boga, który działa w świecie i w życiu każdego człowieka. Ciekawego porównania użyła też święta Katarzyna ze Sieny, dominikańska tercjarka żyjąca w XIV wieku. Mówiąc o Trójcy Świętej, użyła bardzo prostego, wręcz prozaicznego obrazu. Mówi, że Trójca Święta, Ojciec, Syn Boży i Duch Święty, to jest stół, pokarm i kelner. Proszę sobie wyobrazić, ona porównuje to, mówiąc współczesnym językiem, do dobrej włoskiej restauracji. Myślę, że wielu z nas było w takiej restauracji, choćby w czasie urlopu czy pielgrzymki we Włoszech. Także w naszej okolicy w ostatnim czasie otwarto wiele takich miejsc. W dobrej włoskiej, klasycznej restauracji jest świetna atmosfera, jest wygodny stół i jest wyśmienite jedzenie. Katarzyna ze Sieny mówi coś takiego. Stół to jest Bóg Ojciec, za którym można sobie wygodnie zasiąść, który daje poczucie stabilności, na którym wszystko stoi. Pokarm, którym się delektujemy, pokarm, który nas karmi, który podtrzymuje nasze życie, to jest Syn, który właśnie wydaje się nam w pokarmie. I tutaj proste odniesienie do Eucharystii. Na ołtarzu ofiarujemy chleb i wino, które staje się ciałem i krwią Chrystusa, naszym duchowym pokarmem.
No i całego animuszu, całej atmosfery, specyficznego klimatu dodaje we włoskiej restauracji kelner, który dba o to, żeby gość się nie nudził, żeby wiedział, co doradzić i żeby to wszystko świetnie podał. I to jest Duch Święty, mówi Katarzyna ze Sieny. Ten, który doskonale zna nasze pragnienia, ten, który doskonale zna nasze gusta, ten, który w sposób doskonały potrafi je spełnić. Co zatem warto wiedzieć o Trójcy Świętej? Przede wszystkim to, że Boga Ojca, Syna Bożego i Ducha Świętego nie można rozdzielić, bo są jednością. Ale każda z osób ma swój sposób działania i różnie przemawia do naszego serca. Bóg Ojciec mówi do nas przez piękno stworzonego świata. Jezus Chrystus stał się człowiekiem i umarł na krzyżu dla naszego zbawienia. A Duch Święty jest mocą i daje nam odwagę do bycia dzieckiem Bożym. Kiedy zatem pytamy o tajemnicę Trójcy Świętej, to tak naprawdę pytamy Pana Boga, kim On właściwie jest. I na to pytanie łatwiej jest nam odpowiedzieć sercem niż rozumem. Najpiękniejszą odpowiedź dał święty Jan, mówiąc, że Bóg jest miłością. Ta miłość nieustannie objawia się w trosce o życie każdego z nas. Moi drodzy, przy okazji tej dzisiejszej uroczystości Trójcy Świętej zachęcam Was, abyście każdego dnia pamiętali o czynieniu znaku krzyża. W tej najkrótszej modlitwie oddajemy cześć Trójcy Przenajświętszej i zarazem zapraszamy Pana Boga do naszego życia. Robiąc znak krzyża, kiedy dotykamy czoło, prosimy Ojca o mądrość. Kiedy dotykamy piersi, prosimy Syna o miłość. Kiedy dotykamy ramion, prosimy Ducha Świętego o siłę. Czyńmy ten znak Krzyża Świętego starannie, bez pośpiechu i bez wstydu, w różnych okolicznościach naszego życia. Nie tylko przy modlitwie, przy posiłku, ale także jadąc samochodem, autobusem, przechodząc obok kościoła czy kapliczki. Róbcie ten znak krzyża na czołach waszych dzieci, waszych wnuków, kiedy wychodzą do szkoły albo gdzieś wyjeżdżają. Niech ten znak Krzyża Świętego będzie znakiem naszej wiary i miłości do Boga w Trójcy Jedynego. Amen.